Dlaczego Allegro co roku zagląda nam do serca? Allegro ponownie wypuściło przepiękną kampanię świąteczną, która tym razem opowiada historię pani, która jest odpowiedzialna za wpuszczanie i wypuszczanie mieszkańców osiedla poprzez rogatkę, która nie ma automatycznego systemu podnoszenia. Starsza pani bardzo dba o mieszkańców osiedla, ale niestety oni jej nawet nie zauważają. Ta kampania w bardzo smutny sposób pokazuje, jak w dzisiejszych czasach jesteśmy obojętni na drugiego człowieka i w ten sposób chce nam zwrócić na to uwagę. Mówi: ocknijcie się przed świętami. Mieszkańcom osiedla przytrafiają się różne przykrości. Jedni zarysowują swoje auto, drugim ucieka piesek, a starsza pani jest bohaterem własnego osiedla. Pani bardzo troszczy się o mieszkańców osiedla, tworzy dla nich przeróżne rzeczy na szydełku, no ale oni nie wiedzą, że to ona. Pewnego dnia pani przychodzi do pracy i niestety okazuje się, że osiedle likwiduje jej budkę i zastępuje ją automatyczną rogatką, wobec czego starsza pani nie będzie już nigdy więcej do niczego potrzebna na tym osiedlu. I tutaj pojawia się malutki element absurdu, ponieważ pani zabiera swoje rzeczy z budki i wchodzi po schodach do mieszkania, a malutka włóczka spada po schodach i nagle wszyscy mieszkańcy osiedla zauważają tę właśnie włóczkę. Być może jest to malutki element irracjonalności, aczkolwiek chodzi o pokazanie ludzkiej tragedii i takiej przemiany postaci, gdzie oni dowiadują się, że za tymi wszystkimi miłymi i pięknymi rzeczami, które przydarzały im się każdego dnia, stoi właśnie ta pani. No i co mogę powiedzieć więcej? Allegro po prostu potraficie w przepiękne reklamy świąteczne i ja z całego serca rekomenduję Wam obejrzenie tego materiału. Wesołych świąt!